Problem erekcji, brak pożądania, mały penis i niepewność. Brak możliwości utrzymania erekcji jest jedną z dysfunkcji seksualnych, które najbardziej dotykają mężczyzn, a także przedwczesnego wytrysku i zmniejszonego pożądania seksualnego. Przyczyny są różne i często są związane z czynnikami psychologicznymi, takimi jak lęk i stres. Problemy te można odwrócić za pomocą Bullrun, ale pozostań do końca tego filmu, ponieważ mam ważne alerty. Prawdopodobnie słyszałeś o tajemnicy gąbki. The Secret of Sponge to sparowany mięsień dna miednicy. U mężczyzn jest owinięty wokół cebulki penisa, przyczynia się do erekcji, skurczów orgazmu i wytrysku. Bullrun używa sprawdzonej formuły, która działa na mięśnie wokół twojego penisa, aby zwiększyć jego rozmiar, poprawić kontrolę i lepszą wydajność. Składniki zawarte w formule mają silne właściwości stymulujące. Stosowanie leczenia tylko przez 25 dni oznacza, że użytkownicy zwiększają swoje libido nawet o 89%, a twój penis zawsze sprosta wyzwaniu, a zanim pomyślisz, że to kolejny cios, posłuchaj mnie, możesz kupić, a nawet jest gwarancja. Tak, są bardzo pewni tego, co oferują. Bullrun to wyjątkowa kapsułka, która poszerza przepastne ciała penisa, dzięki czemu jest zauważalnie dłuższy i grubszy. Poziom krwi osiąga maksymalny poziom, wzrasta libido, a ty będziesz mieć silniejszą i trwałą erekcję, bez skutków ubocznych, doświadczając dłuższego seksu, oprócz orgazmu i silniejszego wytrysku. Kobiety nigdy nie powiedzą ci, kiedy nie jesteś dobry w łóżku, ale zareagują pozytywnie, gdy twoje wyniki przekroczą oczekiwania. Jeśli czujesz się niebezpiecznie, upewnij się, że zakup Bullrun jest poufny. Bullrun założył obóz wyłącznie na swojej oficjalnej stronie internetowej. To naprawdę dobra rzecz, ponieważ powstrzymuje podróbki i zapewnia, że otrzymujesz prawdziwą ofertę wraz z najbardziej aktualnymi informacjami i wsparciem. Aby Ci pomóc, zostawię link do oficjalnej strony internetowej w opisie tego filmu. Wreszcie, Bullrun to kapsułka zaprojektowana specjalnie dla dorosłych, szczególnie tych, którzy mogą mieć problemy z sprawnością seksualną. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Do następnego razu.